Misja Nowa Ziemia. Pomagamy w dotarciu do prawdy, mówiąc o rzeczach najważniejszych.
Co dzieje się z duszą po śmierci? Wgląd z badań Dolores Cannon i Michaela Newtona. Wielu ludzi zastanawia się, co dzieje się z duszą po śmierci ciała fizycznego. Czy istnieje coś więcej niż życie doczesne? Dzięki badaniom takich ekspertów jak Dolores Cannon i Michael Newton, którzy przez lata prowadzili regresje hipnotyczne, mamy możliwość zajrzenia za zasłonę śmierci i odkrycia, czego dusze doświadczają między wcieleniami. Ich prace dostarczyły cennych szczegółów na temat życia po życiu, procesu reinkarnacji i planowania przyszłych wcieleń przez duszę. Dziś skupimy się na ich odkryciach dotyczących życia po śmierci. Proces opuszczania ciała fizycznego. Zarówno Dolores Cannon, jak i Michael Newton w swoich badaniach odkryli, że moment śmierci jest dla duszy naturalnym i bezbolesnym przejściem. Bezpośrednio po śmierci ciało fizyczne zostaje opuszczone, a dusza zaczyna doświadczać nowej rzeczywistości. Uczestnicy sesji hipnotycznych, zarówno Cannon, jak i Newtona, często opisywali ten moment jako uczucie wielkiej lekkości, ulgi i oddzielenia od ciężaru fizyczności. Dusza staje się świadoma tego, że nie jest już związana z ciałem, ale nadal może obserwować swoje otoczenie, często widząc swoje ciało z zewnątrz. Dusza zyskuje świadomość całości swojego istnienia i celu, z którym zeszła na ziemię. Dolores Cannon szczególnie podkreślała w swoich pracach, że proces ten jest bardzo subtelny i nie wywołuje strachu. Jej pacjenci podczas regresji często opisywali, że opuszczenie ciała przypominało przejście z jednego pokoju do drugiego. Jest to proces całkowicie naturalny, które dusze przeżywały już wielokrotnie w swoich poprzednich wcieleniach. Co więcej, niektórzy porównywali to do uczucia przechodzenia z jednego stanu świadomości do drugiego, bez dramatycznych zmian, czasami nawet niezauważalnie. Dusza przechodzi ze stanu fizycznego do duchowego, co dla wielu było niezwykle łagodnym doświadczeniem. Cannon zwracała uwagę, że wiele dusz opisywało odczucie spokoju, które towarzyszyło temu przejściu.
Często pojawiali się także zmarli bliscy, którzy pomagali w tym procesie. Te spotkania miały za zadanie przynieść duszy poczucie bezpieczeństwa i spokoju, a także przypominały, że śmierć nie oznacza końca, lecz powrót do domu i początek nowego etapu, który czeka z kolejną inkarnacją. Michael Newton z kolei badał, jak dusze reagują po opuszczeniu ciała. Według jego relacji niektóre dusze szybko opuszczają ziemski plan, kierując się w stronę świata duchowego, gdzie czekają na nie duchowi przewodnicy. Inne z kolei pozostają jeszcze przez pewien czas w pobliżu Ziemi, aby obserwować reakcje swoich bliskich na ich odejście. Dusze te często czują się w pewien sposób związane z tym, co dzieje się po ich śmierci, szczególnie jeśli ich odejście wywołało intensywne emocje. Newton podkreślał również, że duchowi przewodnicy często przychodzą po duszę, aby pomóc im przejść do wyższego wymiaru. Ta obecność przewodników była dla wielu dusz pocieszająca, co pozwalało im spokojnie podążyć w stronę światła symbolizującego duchowy świat. Warto zaznaczyć, że przewodnik nie namawia do przejścia, cierpliwie czeka, aż dusza sama zechce iść z nim. Przegląd życia i nauka z doświadczeń. Po opuszczeniu ciała dusza przechodzi przez proces znany jako przegląd życia. Michael Newton w swoich badaniach szczegółowo opisywał ten etap jako moment, w którym dusza ma możliwość spojrzenia na swoje minione życie w sposób całościowy. Co ciekawe, przegląd życia odbywa się nie tylko z perspektywy samej duszy, ale również z punktu widzenia innych osób, z którymi miała interakcję. To pozwala duszy doświadczyć, jak jej czyny, słowa i decyzje wpływały na innych ludzi oraz zrozumieć ich emocje i reakcje. Newton podkreślał, że ten proces to głęboko edukacyjne doświadczenie, które służy lepszemu zrozumieniu siebie oraz lekcji, jakie dusza miała wynieść z danego wcielenia. Podobnie Dolores Cannon w swoich pracach omawiała ten etap jako kluczowy moment samorefleksji. Dusza ma możliwość obejrzenia swojego życia w formie swoistego filmu, gdzie szczegóły każdej sytuacji, w tym emocje innych ludzi, są dokładnie odczuwalne. Cannon zwracała uwagę na to, że dusza nie jest w tym procesie oceniana w sposób moralizujący, jak sugerują to niektóre religie. Nie ma żadnego zewnętrznego sądu ani karania. Dusze są prowadzone przez duchowych przewodników, którzy pomagają im zrozumieć przebieg życia, ale to dusza sama dokonuje oceny swoich działań.
Proces ten pozwala na samodzielne zrozumienie, co można było zrobić lepiej, gdzie dusza mogła postąpić inaczej i jakie lekcje wyniosła z danego wcielenia. Cannon opisywała przegląd życia jako moment pełen współczucia, zarówno dla siebie, jak i dla innych. Dusze często odczuwają żal z powodu swoich czynów, ale jednocześnie ten etap umożliwia im głębokie uzdrowienie i zrozumienie. Ważne jest, że przegląd życia nie jest przeznaczony do tego, aby potępiać czy karać, ale by uczyć i wspierać rozwój duszy. W procesie tym dusze odkrywają, jak mogłyby lepiej realizować swoje duchowe cele oraz w jaki sposób w przyszłych wcieleniach mogą bardziej harmonijnie współpracować z innymi. W procesach obu badaczy często pojawiały się opisy, że dusze wychodzą z przeglądu życia z nową świadomością i głębokim zrozumieniem swoich działań. Oznacza to, że przegląd nie jest tylko retrospektywnym spojrzeniem na przeszłość, ale kluczowym elementem rozwoju duchowego, który pomaga duszom lepiej przygotować się na kolejne wcielenia i podejmować bardziej świadome decyzje. Spotkanie z przewodnikami duchowymi i innymi duszami. Po przeglądzie życia dusza często przechodzi do kolejnego ważnego etapu spotkania z przewodnikami duchowymi oraz innymi duszami, które należą do jej duchowej grupy. Badania Michaela Newtona wykazały, że dusza po śmierci wraca do miejsca, które można porównać do swojego duchowego domu. To tam czekają na nią przewodnicy duchowi oraz inne dusze, które były jej bliskie w różnych wcieleniach. Newton zwracał uwagę, że przewodnicy duchowi pełnią kluczową rolę w procesie rozwoju duszy, wspierając ją w zrozumieniu lekcji wyniesionych z poprzedniego życia, a także pomagając jej zrozumieć wyzwania, przed którymi stanęła. Podczas tych spotkań dusza ma możliwość omówienia swojego ostatniego wcielenia w sposób bardziej duchowy i z głębszą perspektywą. Przewodnicy duchowi są pełni zrozumienia i cierpliwości, a ich rolą nie jest osądzanie, ale prowadzenie duszy ku samopoznaniu. Z perspektywy Newtona każda dusza jest indywidualnym uczniem, który uczy się poprzez życie na Ziemi, a przewodnicy pomagają w zrozumieniu, co dusza mogła zrobić lepiej oraz jakie kroki może podjąć w przyszłych wcieleniach, aby bardziej zbliżyć się do osiągnięcia swoich duchowych celów.
Dolores Cannon w swoich badaniach hipnotycznych często podkreślała, że dusze po śmierci nie tylko spotykają swoich duchowych przewodników, ale również dusze, z którymi miały bliskie relacje w poprzednich wcieleniach. Jest to czas, w którym mogą spotkać dusze członków rodziny, przyjaciół, a nawet tych, z którymi miały trudne relacje w życiu ziemskim. Spotkania te mają na celu uzdrowienie energii oraz zrozumienie karmicznych więzi, które wiązały je w poprzednich wcieleniach. W szczególności Cannon podkreślała, że takie spotkania często służą uzdrowieniu negatywnych energii i rozwiązaniu konfliktów, które mogły powstać podczas wspólnego życia. Ważnym elementem tego etapu jest proces uzdrawiania i wybaczenia zarówno sobie, jak i innym duszom. Dusze, które miały trudne relacje, często decydują się na zrozumienie, jakie lekcje przyniosły te doświadczenia i jak mogą one wpłynąć na przyszłe wcielenia. Zarówno Newton, jak i Cannon podkreślali, że nie ma miejsca na osąd, a wszystko odbywa się w atmosferze pełnej współczucia i zrozumienia. Dusze z grupy dusz często reinkarnują się razem, aby wspierać się nawzajem w procesie rozwoju, dlatego takie spotkania są kluczowe dla ich dalszej duchowej podróży. Wielu pacjentów Cannon i Newtona opisywało te spotkania jako pełne miłości i radości, ponieważ jest to czas ponownego połączenia z duszami, które odgrywały ważne role w ich życiu. Często dusze decydują się na zaplanowanie swoich przyszłych wcieleń razem, aby kontynuować wspólną naukę i wsparcie, co czyni te spotkania kluczowym elementem w procesie reinkarnacji. Planowanie przyszłych wcieleń. Po zakończeniu procesu przeglądu życia, dusza wkracza w kluczowy etap swojego duchowego rozwoju. Planowanie przyszłych wcieleń. Zarówno Dolores Cannon, jak i Michael Newton podkreślają, że jest to moment, w którym dusza świadomie podejmuje decyzje dotyczące swojego kolejnego życia. W tym procesie dusza wybiera lekcje, które pragnie przyswoić oraz okoliczności, w jakich się urodzi. Na przykład rodzina, miejsce narodzin, a także kluczowe wyzwania, którym ma zamiar stawić czoła. Newton szczegółowo opisuje zjawisko sal planowania, które można uznać za duchowy warsztat, gdzie dusze współpracują z przewodnikami duchowymi nad stworzeniem swojego następnego życia.
W tej sali dusze analizują swoje poprzednie doświadczenia i rozważają, co chciałyby osiągnąć w nadchodzących wcieleniach. To tutaj podejmowane są decyzje dotyczące kluczowych wydarzeń, relacji oraz potencjalnych wyzwań, które mają pomóc duszy w jej duchowym rozwoju. Cannon dodaje, że proces ten jest dynamiczny i elastyczny. Dusze nie planują wszystkiego z góry w najdrobniejszych szczegółach. Większość doświadczeń zostaje zostawiona otwartymi, aby mogły być kształtowane przez wolną wolę. To podejście ma na celu zapewnienie, że dusza ma możliwość reagowania na sytuacje, które się pojawiają, co z kolei wzbogaca jej rozwój duchowy. Przykłady lekcji, które dusze mogą wybierać, obejmują naukę miłości, przebaczenia, zrozumienia, akceptacji czy współczucia. Dusze świadome swojej karmy i wcześniejszych lekcji mogą podejmować decyzje o tym, które doświadczenia będą najbardziej korzystne dla ich dalszego rozwoju. Na przykład, jeśli dusza miała trudności w relacjach międzyludzkich w poprzednim życiu, może zdecydować się na wcielenie, które skonfrontuje ją z podobnymi wyzwaniami, aby mogła pracować nad ich przezwyciężeniem. Ważnym aspektem planowania jest także zrozumienie, że dusze często planują wcielenia, które będą miały miejsce w określonych kontekstach kulturowych lub społecznych, co pozwala na naukę o zróżnicowanych perspektywach. Często przychodzi im także do głowy, aby wcielić się w sytuacje, które zmuszają je do konfrontacji z własnymi lękami lub ograniczeniami. Cannon i Newton podkreślają, że pomimo zaplanowania głównych lekcji i wyzwań, życie jest procesem, w którym dusze mogą doświadczać niespodziewanych zwrotów akcji. Te zaskakujące wydarzenia mogą stanowić szansę na wzrost, samorealizację i rozwój duchowy, ponieważ w ten sposób dusze uczą się, że wolna wola i intuicja są kluczowymi elementami ich duchowej podróży. Odpoczynek i regeneracja w świecie duchowym. Po intensywnych doświadczeniach w fizycznym świecie dusze często potrzebują czasu na regenerację i odzyskanie równowagi. Zarówno Dolores Cannon, jak i Michael Newton wskazują na istnienie specjalnych przestrzeni w świecie duchowym, które służą duszom do wyciszenia, regeneracji i odzyskania utraconej energii. Ten etap odpoczynku jest kluczowy, zanim dusza podejmie decyzję o powrocie do fizyczności i nowego wcielenia.
Dusze, które doświadczają tych przestrzeni, opisują je jako miejsca pełne spokoju, światła i miłości. To duchowe sanktuaria, w których dusze mogą odnaleźć harmonię, a ich energia może się odbudować. W tych miejscach nie ma osądów ani presji. Zamiast tego panuje atmosfera akceptacji i zrozumienia, co pozwala duszom na głębokie relaksowanie się po często trudnych i wyczerpujących życiowych doświadczeniach. Newton zwraca uwagę, że niektóre dusze mogą potrzebować dłuższego okresu odpoczynku, zwłaszcza jeśli ich poprzednie życie było wyjątkowo trudne lub obciążone dramatycznymi wydarzeniami. Taki okres regeneracji pozwala duszom nie tylko na powrót do równowagi, ale także na przetworzenie emocji i lekcji, które przyniosły im ich doświadczenia. Niektóre dusze mogą spędzać czas w towarzystwie innych, co pozwala na dodatkowe uzdrawianie poprzez wspólne refleksje i wsparcie. Cannon zauważa również, że w tych przestrzeniach dusze mają możliwość uczestniczenia w duchowych warsztatach lub spotkaniach, gdzie mogą dzielić się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi duszami. Te interakcje są nie tylko relaksujące, ale także bardzo inspirujące, ponieważ dusze uczą się od siebie nawzajem, co dodatkowo wzbogaca ich procesy duchowe. Odpoczynek w świecie duchowym jest także szansą na wzmocnienie więzi z duchowymi przewodnikami i opiekunami. Dusze mogą korzystać z ich mądrości i przewodnictwa, co pozwala im na lepsze zrozumienie lekcji, które przyniosło im ich życie, oraz na przygotowanie się do nadchodzących wyzwań w przyszłych wcieleniach. Podsumowując, odpoczynek i regeneracja w świecie duchowym to fundamentalne elementy procesu duchowego, które zapewniają duszom możliwość przetworzenia doświadczeń, odnalezienie spokoju oraz nabrania energii przed kolejną podróżą w świecie fizycznym. Podsumowanie. Prace Dolores Cannon i Michaela Newtona rzucają światło na to, co dzieje się z duszą między wcieleniami. Proces ten jest pełen refleksji, nauki i przygotowań do kolejnych wcieleń. Dusze opuszczają ciało, dokonują przeglądu swojego życia, spotykają się z duchowymi przewodnikami i przygotowują się na kolejne wyzwania. W tym czasie dusze nie tylko odpoczywają, ale także aktywnie planują swoje przyszłe życie, biorąc pod uwagę karmiczne zobowiązania i duchowe lekcje.
Badania Cannon i Newtona pokazują, że życie po życiu nie jest końcem, ale jedynie przystankiem w podróży duszy przez kolejne wcielenia. To, co dusza doświadcza między wcieleniami, ma kluczowe znaczenie dla jej ewolucji i dalszego rozwoju na ścieżce duchowej.